Wow! Śmiało uderz w ten przycisk subskrypcji. Więc widzisz, Rock Joe, proszę, sekret idealnej międzygwiezdnej kwiatowej peruki to... Ty! Kosmiczny robaku! Słyszę i słucham, premierze Wilder. Słyszymy i posłusznie wykonujemy, Prime Wilder. Radujcie się z jego dobrej nowiny.
Święci! Wszyscy bohaterowie Fujitsu, przygotujcie się na walkę swojego życia. Gumagedon jest blisko.
W noc, gdy meteoryt się rozbił, zostaliśmy przemienieni w bohaterów Goo Jit Zu. Rozciągliwi, miękcy. Od tamtej pory rośniemy, ewoluujemy, odkrywamy historię i tajemnice Gu. I oto stoimy, zjednoczeni, do walki naszego życia. To będzie wybuchowe. Mokgo. Cic. Te galaktyczne blastery są guloryczne. Nie mogę się doczekać, żeby je naprawdę wypróbować na morzach. Zaraz spełni się twoje życzenie, Thrash. Mamy statek kosmiczny nadlatujący z dużą prędkością i zainfekowany. Bohaterowie Goo Jit Zu. Czas na Gu. Nalegam fajnie, It to kosmiczny bohater, mam widelec obok. Hej, tu Warsnap! To bohater, z którym walczyłem, to był Zobi! Dzięki, największy Warsnap, bracie!
Kosmiczna ryba jest mile widziana. Wszyscy bohaterowie są braćmi. Warsnap uciekł, aby przynieść wielkie, smutne wieści, ale najpierw serce kosmicznego Wildera na ogonie Warsnapa.
Breya? A statek kosmiczny wciąż ma zamiar wybuchnąć Gujo. Co robimy? Zajmę się drużyną Gun z naszym nowym przyjacielem tutaj. Trash! Ustabilizuj ten statek! Styl kosmicznej ryby. Słoneczny cios blaster.
Rozbij blask!
Ojej!
Ojej, cicho!
Nie!
Było
Epiki! Haha!
cicho. Prawie. Miałem wystarczająco miejsca, torby na chorobę, na pokładzie. Nowicjusz! Trzymasz nos czysty, Goodute. Znasz mnie, trash! Zbieram i szlifuję! Blazagon! Pantoro mnie wysłał. Coś bardzo złego dzieje się z powrotem na ziemi. To kosmiczne goo włączyło mój wielki, zły przełącznik z powrotem. To jest takie dobre. <laughs> Witamy w Wilderii, młody Wilderze.
Teraz jesteśmy w końcowym gumb. Ojej! Bardzo, bardzo przepraszam. Jestem mózg! Bum! <laughs> Główny Wilder. Wkrótce absolutny władca całego Guniverse. Gdzie jest mój Gupacino? O, proszę! Nie oferowałem wam jednego.
Zaciągnij hamulce, Nogin Bob. Skąd wiemy, że to nie ja jestem głównym Wilderem, a ty nie jesteś tylko piłką plażową z urojeniami wielkości?
Ty, zaciągnij hamulce, Cthulhu.
Jeśli ktoś jest Goober Wilderem, to ten zębaty tyran właśnie tutaj. No cóż, neonowy wybuch. Wy, mali źli, wszyscy jesteście tacy sami. Różnica między mną a tobą polega na tym, że nigdy nie zostałem pokonany przez żadnego bohatera GooJitZu. Nigdy. Po prostu spójrz na moją kolekcję trofeów. No cóż. Patrzysz na każdego z bohatera GooJitZu w Galaxy, gdzie każdy z nich ma swoje unikalne cechy. Zamrożeni w guponicie. To ten niskotłuszczowy krem, który jest idealny dla osób dbających o zdrowie, ponieważ zawiera minimalną ilość tłuszczu, a jednocześnie zapewnia doskonały smak i konsystencję. Idealna hibernacja. W każdym razie, gdzie byliśmy? O, tak. Pokonałem i zamroziłem każdego bohatera GooJitZu z wyjątkiem Blazagona. A ponieważ obaj walczyliście z nim wcześniej, pomyślałem, że możecie mi pomóc pokonać Geralda Nemezis i jego drużynę. Teraz przygotujcie się.
To jest super, hyper, ultra, turbo złe. Mam poważną meteorfobię. To dinozaurza sprawa!
Wzywam wszystkich bohaterów.
Również ten powtarzający się sygnał tańczy na moich ostatnich nerwach.
To jest to, co wojenny Snap przyszedł powiedzieć. Ognisty jaszczurze. To samo dzieje się na wielu innych światach. Teraz. Prawie wszyscy bohaterowie zniknęli. Wildersi wszędzie. Ciemne czasy. Holly. Ok. Daj spokój. Znowu.
Właściwie nazywam cię laserowym bogiem. Czy widziałeś oszałamiający asortyment meteorytów, które wysłałem, aby zniszczyć twoją marną planetę? Kto to jest? Czego chcesz? Wysłałem to grailion razy. Chcę, abyś udał się do źródła tego sygnału na walkę o swoje życie. Pokonaj mnie. Meteory odwracają się, wszyscy żyją, ale przegraj. I pożegnaj się ze wszystkim. Sercem mgławicy.
Statek przewozi bohaterów.
Tam. Moi współbohaterowie, moja rodzina. To nie jest tylko walka o nasze życie. To walka o życie wszystkich. Bohaterowie Goo Jit Zu. Galaxy Blast? Spójrz na ognistego jaszczura w skafandrze próżniowym. Teraz słuchajcie, ponieważ to wasza pierwsza walka w skafandrze Wakatak, pamiętajcie, że Wakatak ma potężne uderzenie, konik polny. Jestem Sensei i Blazagon. Odhacz to z listy rzeczy do zrobienia. To jest Wakatak. Walnij Jacka, cofnij rękę.
Za bardzo ci się to podoba. Cel osiągnięty. Planeta Wildaria. Złe miejsce.
Bohaterowie Goo Jit Zu. Kyoshi Blat. Witamy! Cieszymy się, że mogliście tu być. Ostatni bohaterowie Goo Jit Zu zaprosili na imprezę kilku waszych starych przyjaciół. Ale dość gadania. Zakończmy wasze bezsensowne małe życia. Walka! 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 To atakuje.
Lamp. Nosorożec. Bell. Snap Blast. Wybuch.
Atak stalowego grzbietu. Czy tylko mi się wydaje, czy ci goście naprawdę potrafią walczyć? Rzeczywiście potrafią i mam blizny, które to potwierdzają. Jeśli tak go kochasz, to czemu się z nim nie ożenisz? Zejdź tam i zniszcz tych bohaterów.
Neonowe boom. Boom. Zastąpicie. O, dziś ta wieczorem T-Row, K, A, Sharky, Counter, chłopcy. Czy nie powinieneś być wymarły, chłopcze z fosyli? Tym razem nie będziesz w stanie uratować żadnego z nich. Blazer Goo.
Pięknie.
Moja kolekcja jest prawie kompletna. Co jeszcze masz, Brain Bomb? Bo dopiero zaczynamy. D. Nie wygrywasz, bohaterze. Ja wygrywam. Słyszysz mnie? Ja wygrywam. Brain Boom wygrywa. Teraz. Atak z tyłu. Natychmiastowo i bez wahania. Czas.
Blazagon.
Meteory Go po prostu bezpiecznie odpłynęły w kosmos. Udało ci się... Zabierzmy tych bohaterów Goo Jitsu z powrotem na ich planetę.
Wilders wszędzie. Guliksy czeka wielka, nieprzyjemna niespodzianka. Dużo kopania tyłków.
Chłopaki, wiem, że powinienem rozmrażać bohaterów, ale mogłem plądrować twierdzę Brainlandu w poszukiwaniu przekąski zamiast tego. I cóż, ja znalazłem tę mapę Gu. Co? Jeśli to prawda, to prawdziwe miejsce narodzin Gu to Ziemia.
Bohaterowie Goo Jit Zu Stretch Strikers. Ormitox, zły gość, atak, Blade McCloak, dobry gość, rozciągnij się, zwycięskie selfie, Stretch Strikers sprzedawane oddzielnie.